Dzień dobry, dzień dobry. Miło jest mi podzielić się z Wami kolejnym fragmentem książki, która na mnie zrobiła wielkie <laughs> wrażenie. Jedna z wielu. Jest ich dużo, wiem, ale każdy może wybrać coś dla siebie. Dzisiaj podzielę się z Wami Eric-Emmanuel Schmitt. No po prostu jest to książka, którą gdy zaczęłam czytać na początku przez długo, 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 prawie do końca, była dla mnie w ogóle niezrozumiała, nie mogłam w ogóle jej czytać, ale jednak ją czytałam. Sama nie wiem dlaczego. I jest to, dzisiaj mogę to powiedzieć, że jest to jedna z tych książek, przez które jak przejdziesz, to na końcu <laughs> czeka cię nagroda. <laughs> Cześć Madzia, dzień dobry, dzień dobry. Jeśli właśnie jest to jedna z tych książek, przez które jak przejdziesz, to na końcu czeka nagroda. I to, co wydarzyło się we mnie, to, co się we mnie objawiło dzięki tej książce na końcu, to, jak mnie ona wzruszyła, jak podniosła, myślę, że moją świadomość, a na pewno moją wrażliwość, to była ta nagroda, na którą warto było czekać w tej książce. Czasami tak jest, że zaczynamy czytać jakąś książkę i nic ona nam nie mówi, wydaje nam się bezpłciowa i odkładamy, odrzucamy. Miałam tak wiele, wiele razy, nawet z Pismem Świętym tak miałam, że dzieliłam się już tym, nie będę się powtarzać. Cześć Natalka, jest Madzia, cześć dziewczyny, dzień dobry. Czasami tak mamy, że po pierwszym wrażeniu właśnie odsuwamy coś. Nawet bywa, że po pierwszym wrażeniu skreślamy człowieka, którego poznaliśmy, któremu nawet nie daliśmy szansy, ponieważ w pierwszym wrażeniu go oceniamy. I tak samo jest z książkami, słuchajcie. Myślę, że mogę śmiało tak powiedzieć, że warto dać każdej książce szansę, bo pierwsze wrażenie może być bardzo zgubne. Może być bardzo, bardzo zgubne. I słuchajcie, Eric-Emmanuel Schmitt, Noc ognia, tak powiem. Obiecałam, że będę dokładniej pokazywać. Noc ognia, Eric-Emmanuel Schmitt. Przejdę do fragmentu, bo bym chciała, żeby było w miarę. Dziękuję bardzo. Taka czerwień o 9 rano to prawdziwa rozpusta. <laughs> Słuchajcie, zatem tylko przez przypadek siatkówka zawiera 5 milionów czopów i 120 milionów pręcików, które przechwytują sygnały świetlne i przetwarzają je w sygnały elektrochemiczne. Przez przypadek rogówka i soczewka są umieszczone w odpowiedniej odległości od siatkówki, żeby skupiać promienie światła. Przez przypadek gałka oczna zawiera te układy i chroni je dzięki ciszy wodnistej, cieczy wodnistej. Przez przypadek liczne, małe mięśnie poruszają całością.
Przez przypadek dwa identyczne narządy tkwią obok siebie, pozwalając nam widzieć trójwymiarowo. Przez przypadek oba nerwy wzrokowe są połączone z jednym obszarem mózgu. Przez przypadek nasza głowa ma neurony zdolne przetwarzać te impulsy nerwowe. Przypadek? Wydaje mi się, pisze autor, że trudniej uwierzyć w przypadek niż w Boga. Zastąpienie najwyższej istoty przez los, przypadkowość, zbiegi okoliczności, prawdopodobieństwo to dopiero zakłada ślepą wiarę. Rzeczywiście uchwyciłeś przesąd, jakim jest przypadek. Jest to rozmowa dwóch osób, dlatego jest dyskusja. Bóg wciąż jest najlepszym prawdopodobnym wyjaśnieniem istnienia wszechświata. Słuchajcie, ten fragment krótki, ale jaki mocny, bo czy nie jest tak, że my bardzo często tak bardzo mocno sprowadzamy nasze człowieczeństwo do jakichś takich, nie wiem, płacenia rachunków, sprowadzamy nasze człowieczeństwo do problemów, które gdzieś tam stają na naszej drodze. Jak często jest tak, że zupełnie zapominamy o pięknie naszego stworzenia, że w ogóle nie dajemy czasu sobie na to, żeby to rozważać, na to, żeby to analizować, na to, żeby się tym zachwycić, na to, że popatrzcie, ile przecudnych rzeczy, jak w ogóle, jaki jest rozwój cywilizacji, jakie skomplikowane rzeczy, loty są w kosmos, jakie skomplikowane rzeczy powstają na świecie, jak człowiek się już rozwinął w, nie wiem, w odkrywczości, ale ciągle pomijamy zachwycanie się pięknem stworzenia nas samych. Fragment ten opisuje, jak zbudowane jest oko, pobieżnie to jest i tak pobieżnie. Jak my jesteśmy skonstruowani, ile w nas jest przeróżnych narządów, tu mówię o ciele, tak, i organów, które odpowiadają za po prostu niesamowite rzeczy, które są ze sobą połączone, które tak idealnie, nie wiem, ze sobą współgrają, które, wiecie, my się nad tym nie zastanawiamy, bo pędzimy przez to życie i nie dajemy sobie czasu na te refleksje, żeby się zastanowić, wow, kiedy robię krok po schodach, kiedy robię krok po schodach, Ile we mnie zachodzi przeróżnych mechanizmów, żeby zsynchronizować nogę ze wzrokiem, z ręką, żeby się przytrzymać barierki. Wiecie, nogę, żeby stanąć prawidłowo, ze wzrokiem, żeby nie stracić, dokąd idę, czy nic nie leży na tym schodku, żebym się nie pośliznęła. Z ręką, która się przytrzymuje barierki. Jeszcze potrafimy w tym czasie, wiecie, coś nieść, jeszcze potrafimy w tym czasie z kimś rozmawiać, jeszcze po prostu zupełnie o tym zapominamy, że jesteśmy tak pięknie stworzeni, tak doskonale. Zapominamy o tych wszystkich mechanizmach, które w nas zachodzą. Śmieszy mnie, bo lekarze tak też to nasze człowieczeństwo sprowadzają tylko do organów, tylko do mechanicznego działania, zupełnie nie biorąc tego coraz, no teraz już coraz lepiej jest oczywiście, ale już coraz bardziej holistycznie się do człowieka podchodzi, bierze się pod uwagę jego psychikę, jego emocjonalność, wiecie, jakieś doświadczenia, to wszystko się bierze teraz pod uwagę, bo już ta medycyna się staje coraz bardziej niekonwencjonalna. Ale konwencjonalna potrafi wyciąć narząd, twierdząc, że do niczego jest niepotrzebny, bo nie wie, <laughs> do czego jest potrzebny. <laughs> To jest niesamowite, jak bardzo potrafimy wymyślać coraz to najnowsze jakieś techniki, innowacje, a jak ciągle jeszcze mało, jak ciągle jeszcze mało znamy siebie, jak ciągle jeszcze mało, mało wiemy o sobie. Mi się tak ciągle wydaje, że jak umrę, to tak, tak się stuknę w głowę, że jaka głupia byłam, <laughs> że jak po prostu nic nie wiedziałam, bo nic nie wiemy. Nic nie wiemy o sobie, nic nie wiemy o pięknie naszego stworzenia, ale wiedzieć, że jesteśmy piękni, bo chociaż wiemy mało, to już możemy to powiedzieć. Chociaż wiemy tak mało. Słuchajcie, my tylko 2% naszych możliwości naszego mózgu wykorzystujemy. 2% ze 100. <laughs> To jest niepojęte. To jest niepojęte, kim jesteśmy i niepojęte jest, jak bardzo nie zdajemy sobie z tego sprawy. I przyznać i wzbudzić w sobie zachwyt nad tym pięknem naszego stworzenia i zdać sobie sprawę, że właśnie jestem doskonale stworzona. Jestem tak pięknie stworzona, że po prostu powinnam każdego dnia dziękować, cieszyć się, doceniać, nie wiem, chcieć to pomnażać, to swoje piękno stworzenia.
Powinnam to rozwijać, dziękować za to w pokorze, że to nie moja zasługa, że to nie ja siebie stworzyłam. To jest prawdziwa pokora. Wiecie, gdybyśmy o tym pamiętali każdego dnia, jestem pewna, że byłoby w nas dużo więcej wdzięczności, byłoby w nas dużo więcej zachwytu. Mielibyśmy lepsze relacje ze sobą nawzajem i ze sobą samym, ze sobą samą. Jak bardzo poprawi się moja relacja ze sobą, kiedy uznam, jak pięknie jestem stworzona i będę za to wdzięczna. Zacznę siebie szanować wtedy. Zacznę siebie doceniać wtedy. Zacznę się pielęgnować, czy swoje ciało, swój umysł, swoją duszę. To jest szacunek do siebie. Niesamowite. Eric-Emmanuel Schmitt, Noc ognia. Myślę, że warto jest zasięgać takiej wiedzy o sobie. Wiedzy o sobie po prostu. Jak pięknie jesteśmy stworzeni. Bo nie wiemy nic. I kiedyś się ockniemy i będziemy żałować. Dobrego dnia dla wszystkich. Dziękuję, że jesteście. Zapraszam też na www.dorotaozog.pl. Jest tam blog, beauty blog, jest tam sklep, gdzie można sobie nabyć produkty, którymi gdzieś tam się z Wami już dzielę, albo do kontaktu na pogaduchy. Cudowności, dziękuję, że jesteście. Bardzo dobrego dnia.